Hej, hej. Kolejna sobotka. Dzisiaj nietypowo już rower. Zobaczmy postęp prac. O, ale zbrojenia. Ale tego to nawalili. Dzisiaj przegibek na szybkości. Mostek numer 2. Oho, ho. Ambitnie tutaj podchodzą. Co to tu kurde robią? Na bogato to będzie mostek. Wcześniej był taki, że go nie było widać w ogóle. W zeszłym tygodniu trasa nie do końca się udała. Złapałem panę po 70 kilometrach. Miała wpaść seteczka. Jak się okazało, dętka była dosyć stara i rozeszła się na klejeniu. Szkoda, bo cała trasa pod wiatr. A na koniec to ostatnie 30 bym miał z wiatrem. Coś przetestować. Dzisiaj kierunek przegibek. Mamy limit czasowy około 3 godziny. Powinno podjazd numer 1. Już czuję, że dzisiaj to nie jest mój dzień. Bywa. Nabieramy prędkości. Chociaż ciężko to nazwać prędkością.
Postęp prac. Słabo na razie. Pora pogadać trochę o rowerach. Łudziłem się, że będzie inaczej, ale jest dokładnie tak, jak myślałem, że będzie, czyli na wstępie rower jest wolniejszy od poprzednika. Nie ma co ukrywać. Fizyki się nie oszuka. Na szczęście leci już pierwsza paczka upgrade'u prosto z Chin. Spróbujemy czegoś nowego. Zobaczymy, jaka będzie różnica. No, jestem mega ciekawy. No tak, chyba najgorszą rzeczą w tym rowerze to są stokowe opony. Na razie wiem, że jest wolny, ale jest to nieobiektywne przez właśnie te opony. No, ale nie będę zakładał nowych opon do starych kół, jak za chwilę wylecą nowe koła. Test amortyzacji. Ło kurde.
No, dużo bardziej komfortowo, jakby jechać po jakimś prześcieradle. Powoli się przyzwyczajam do Di2. Jakoś turbo zachwycony nie jestem. Czy jest lepiej? Nie sądzę. Bardziej bym powiedział, że jest inaczej. No i jedziemy Orlem szczyt. Jak będzie dzisiaj 25 minut, to będę wielce zadowolony. A gdzie tam do 20? W końcu cisza. Cały czas jakieś auta. <clears throat> Passo di Gavra. Mobilizujące napisy. Na wjeździe mieliśmy kom 8 ileś. 8 ileś to ja będę miał dzisiaj straty do swojego PR. Anyway, udało się zmienić kąt nachylenia siodełka. W ruch poszedł majzel i młotek. Daremny patent, ale okej. Zrobione. Jakiś kąt minus 3 stopnie. Do tego pół centymetra niżej. Całe siodło całkiem inaczej się jedzie. Proszę, jaki dywanik. No fajnie, fajnie. Trzeba nagrać filmik w przeciwnym kierunku. Aha, 50 na godzinę.
A właśnie, to też jest pierwszy prawdziwy zjazd na hamulcach tarczowych. No i różnica jest. Nie trzeba się martwić, że to się koło przegrzeje, to nie dohamuje. Pełna modulacja, cichutko. Nie trzeba się przejmować deszczem, błotem, piachem. Po prostu hamuje.
No, kolejna sprawa to komfort. Na poprzednim modelu miałem 3 rodzaje kół, 3 rodzaje opon, dentek, także przy każdej zmianie odczuwałem różnicę. Jak przeszedłem z wąskich kół na szerokie, to no, komfort drastycznie się powiększył. Tak samo opony między 23 a 28 to była przepaść. Nawet czuć było wymianę dentek na TPU, że gdzieś to tam kawałek bardziej komfortowo było. Generalnie powiedziałbym, że był to bardzo komfortowy rower. Miałem okazję przejechać się na kilku. No to faktycznie plomby z zębów wypadają, a poprzednik wszystko ładnie tłumił. No ale tutaj to zupełnie inna liga. Zwłaszcza jak tam dwie sekcje brukowe przejeżdżałem, no to totalna różnica. Ciężko mi pojąć, jak muszą być takie komfortowe rowery, właśnie takie endurance. No bo tu jednak pełna konstrukcja aero, ale jednak wygodna. Właśnie temu też kupiłem akurat ten rower ze względu na komfort.
Plan zakłada, skoro rama jest bardziej komfortowa, to damy troszkę mniej komfortowe koła. Może będzie szybciej. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że różnica to może być właśnie na oponach i kołach. Niemniej jest komfortowy. No i dylemat. Prędkość 29. Robić duży przekos, czy dać mniejszy blat z przodu? Na kompakcie nie byłoby tego problemu. No ale coraz bardziej mi się podoba. Niby to samo, a inaczej. Aż chce się jeździć.
No jeszcze 20 minut. Będziemy w domku. Ja również dziękuję. No, już prawie w domku. Będzie jakieś 73 km. 2:45. To piona.